Słyszysz, jak wyjemy już?
Słyszę, powinniśmy zmienić na dwójeczkę.
Tak. Już zobacz. Już się trzeba zatrzymać.
O Jezus.
Ale...
A, bo ja nie potrzebuję.
Pomyliłeś nóżki.
Pomyliłem nóżki.
No. I wio. Mhm. Nie wciskaj, popuszczaj.
Aha.
Nie wciskaj, tylko nie zgas, spokojnie. Dobra.
Teraz zgasł.
No. No. Opa!
Aj.
Dobrze, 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 no dobrze. Hamuj! Dawaj, dodaj gazu i puszczaj sprzęgło.
Za szybko. Zestresowałem się chyba za bardzo.
Norbercik. No, jedziemy.
Już nie jedziemy.
Nie jedziemy.
O, rety, rety. No dobrze. Za szybko puszczam sprzęgło i za mało dodaję gazu.
Jak puszczasz sprzęgło, to tą nóżkę trzeba zabierać do góry.
Tak? Do góry.
No nie?
Tak.
A ty je tak, popuścisz, wciśniesz, popuścisz, wciśniesz, poskaczemy, poskaczemy. Przecież człowieku, jak ja po obiedzie zjem i z tobą wsiądę do samochodu, to się normalnie, wiesz, co można zrobić.
Rozumiem.
No.
Czyli trochę gazu i opuszczamy całkowicie sprzęgło.
Tylko tak powoli, jak poczujesz, że ten samochód już jedzie, to nie zabieraj całkiem nogi ze sprzęgła, tylko tak powolutku poczuj, że ten samochód pojedzie i dopiero później sobie pójść do końca, dobra?
Powoli. Okej. Okej, tak.
Dobra. O! Dwuja.
Czyli szkolenie przynosi efekty.